Poczekaj, muszę się przywitać. Siema, witajcie, z tej strony Rafał. Dzisiaj jesteśmy z Krystianem.
Siema, tutaj przed nim.
No i to w końcu zaliczamy tego punkta, czy nie?
Dobra, grajmy po prostu tak, żeby się zabić.
Dobra.
Mogę już się bić?
3, 2, 1, start. No kurde! To jest nie... No, ale to jest niesprawiedliwe, że ty raz tak zrobisz i już nie żyje.
No, to jest właśnie mocne w... To jest właśnie mocne...
Hulk może latać?
Nie.
Kurde, ale słabe.
Hulk może wysoko skakać.
Ale słabe.
Ale nie możesz skakać na tyle, że... Ja wystarczy, że użyjesz jednego ataku i nie mogę się ruszyć przez 5 sekund. Mam nadzieję, że widzowie nie było słychać, jak mój brat się wydarł.
Jestem obleśny. Jakim cudem się ruszyłeś? Przecież na 5 sekund nie mogłeś się ruszyć.
Spacja. Znaczy no. Jeżeli jest jakiś nubek, nie wie, co to jest spacja, to nie może. To no.
O ty! O ty, atakujesz mnie? Ty mądry jesteś jednak.
<laughs> No a jaki mam być? Ty no gdzie on jest? No ja ślepy.
LOL. Dobra, gramy po prostu, żeby się zabić. Ja może dodam licznik deadów.
No dlaczego ty musisz uciec? Hello, nie złapiesz mnie.
Kurde, weź mnie zabij.
Czemu?
<laughs> Bo nie chcę być głupim Hulkiem.
No to się nie ruszaj.
Dobra.
Ja sobie to poczekam, aż to HP mi się odrodzi.
Ale to było piękne, widzowie.
Jak coś. O kurde.
Ludzie, którzy prawie zginęli. Krystian został prawie zabity przez Hulka. <laughs>
Ludzie, którzy prawie zginęli na moich nagrywkach. Ludzie, którzy zginęli na moich nagrywkach. Rafał,
Games.
zabiłem go jako.
O. No nie.
Nie ruszaj się!
Nie da się. No nie da się skoczyć tam.
O kurde.
<laughs> No nie, no. Dobra, zabij mnie, bo jestem głupi. Jestem Hulkiem.
Tylko teraz jak mnie tkniesz,
Dobra. O! Dobra, nie chcę jakiegoś... <laughs> O Jezus. Poczekaj.
to kogo teraz chcesz?
Kogo by tu wziąć?
Ej, ty sobie możesz w sumie zrobić ten licznik deadów.
Już mam osobę jakąś. Ale słabe.
Jestem ciekaw, kogo masz. A ty masz Thora.
Co ty otwierasz?
Co robię?
Co ty otwierasz?
Ja nic nie odbieram.
Otwierasz! Głuchy jesteś.
Nic nie otwieram.
Co tak u ciebie tak skrzypi? Ja!
Jem ciasto już.
Boże!
A teraz mi tata wali młot.
U!
<gasps> On mnie trafił pierwszy raz. O.
Kurde no! No i to jest niesprawiedliwe, no! To jest niesprawiedliwe, że on ma takie moce, no. Ludzie. On strzela zamrożeniem i ja wtedy już nie mogę się ruszyć.
No dosłownie.
Jezu, co ty robisz? Co ty tam otwierasz?
Ciasto jem. Trafił.
Co się wicisz?
Czaisz, że myślałem, że ty jesteś na budynku, a to był kawałek.
Mówię ci, żebyś się wyciszył. Mówię,
Ale teraz nic już nie jem.
dalej słyszę.
Teraz słyszysz młotek, wiesz?
Zaraz się rozłączę, no nie wytrzymam teraz.
O!
Dobra. Czekaj, poczekaj. To się robi tak? A dobra, to się wali tak. Dobra, już wiem. Dobra, gdzie ty jesteś? Co ty otwierasz?
Nic nie otwieram, tylko młotek jest u mnie. Mój tata robi ściany.
Uuu. O!
Co ty robisz?
Gdzie ty jesteś? Takie jest pytanie.
Jest?
No nie! O nie, no prawie zginął! No nie, no prawie... To jest głupie. Śmiej się, śmiej.
Ale się fajnie bawię.
Tak? Fajnie się bawi.
Pewnie teraz weźmie Supermana. No. O! Pod mapą jestem.
Ej, nie ma! Nie ma! Nie ma! Nie ma, że pod mapą.
Ale ty też tu możesz wejść.
Nie. Nie ma, że pod mapą.
Tylko musisz... Tylko że musisz mieć dużego braina.
Nie ma pod mapą! Albo jest punkt, że przegrałeś.
Dobra, powiem ci, że to nie jest tak naprawdę pod mapą. To jest obok mapy. Dosłownie.
Ale nie można obok! A wiem, gdzie ty jesteś, dobra!
Ja jestem w wodzie.
Ja wiem, gdzie ty jesteś. No ale no, to jest bez sensu.
Ale co jest?
Chodź się bić, boisz się?
Ja się boję?
No tak, boisz się, bo nie wychodzisz z miejsca! Ha, ha, ha!
Bo HP mi się od razu mówi.
No bo się boisz. Dobrze, na niego panie, na niego panie.
To gdzie jesteś w takim razie?
Nie wiem.
To się... Jak możesz nie wiedzieć, gdzie jesteś?
Na niego panie. Na największym punkcie. Znaczy, no, jeden z największych. Na takim...
Na największym czy na jednym?
Na takim, co... Nie wiem, jak ty ci wytłumaczyć to. No po prostu... O, widzę cię.
Ja wiem, gdzie ty jesteś. O, siema.
Jestem Superman. <laughs> O kurde.
Siema.
Boisz się. <laughs>
Człowieku!
Boisz się.
Gdybyś ty wiedział, jakiego ja mam braina i co ja zrobiłem.
<laughs> XD.
No, ja się odmroziłem. Kilka sekund.
Nie można.
Możliwe.
Nie można. U, tam jesteś. Boisz się. Boisz się. Boisz się! <laughs> Ty, gościu, co się boi? <laughs> Zaraz pewnie usłyszę słowo, ty też się boisz. Wiedziałem. Wiedziałem. A nie, nie usłyszałem takiego słowa. Dobra. Możesz w końcu się nie bać i się bić?
Przylecę do ciebie, tylko musi mi się latanie odnowić.
No i też. Nani, nani, kopani. Nani, nani, kopani.
Ojeju.
Boż.
Mam jeszcze kilka asów w rękawie jako postacie.
No, ja mam już...
Trzymam.
O!
Mam takiego asa w rękawie, którego nie zabijesz.
XD.
Nie chodzi tu o Supermana. Proszę, masz mnie zabić.
Nie.
Nawet się nie tknę.
Wcale.
Nie tknę, przysięgam. Możesz mnie zabić.
Ja wiem, co on zrobi. Ja wiem, co jeszcze można zrobić. Jakaś...
No dawaj.
Ja wiem, że to... Z kamery.
Długo mi jeszcze... O, dziękuję.
A bo ty... O nie, on chce wziąć jakąś postać! O, o. <laughs> Zabij mnie. <laughs>
Gdzie jesteś?
Tam, gdzie cię zabiłem, tam, gdzie są twoje zwłoki. <laughs>
Nie, wiesz, że ja nie mogę latać.
O nie!
Chodź do mnie.
Dobra. O, widzę cię, widzę cię, po prostu czekaj. Musimy się latanie odrobić. <laughs>
Tylko nie bij mnie od razu, ja też nie będę bić.
Tak mówisz?
Tak miecza to ja nie mogę schować. Mogę schować miecz, ale wtedy wyciągam pistolet. Dawaj.
Dobra.
No. Nie bij.
No ale ty chcesz mnie zabić. Dobra.
Nie chcę. Uderz mnie raz.
Co jest?
Uderz.
No okej. Okej. Dobra, już poczekaj.
Uderz.
<laughs> Za te całe lata!
Ja nie mogę, ale
Zemsta! Za te całe lata śmierci! Ale typ mnie teraz rozwali. Boję się. Mrozi mnie.
nie masz czego.
Zamroziło mnie.
No chodź do mnie do jasnej.
Jasnej.
I uderz mnie raz, a nie.
Dobra. No. No i co?
Już. I patrz na to.
O lol.
A teraz się możemy bić.
Ez.
Co mówisz, Ez?
Ez. <laughs> Z tobą. O kurde, gdzie on jest?
Wiesz, że ja mogę być nieśmiertelny?
Wiem. Jezu.
Jak ty mnie nie zobaczyłeś?
Gdzie to jest?
Tu, gdzie się zrespiłem.
O. Czekaj, musimy się odrodzić latanie.
O to! O kurde. Nie.
Co jest? Ty się zgubiłeś chyba.
A ty masz klona, no tak.
Ja nie mam klona. Nie mogę mieć klona.
Odrodzi się, odrodzi się, odrodzi. Wiedziałem, wiedziałem. No dawaj! Czemu nie mogę latać? Mogę już.
No.
Co jest? No nie! Jakim cudem ja miałem tak dużo HP i nie na hita gościu walnął?
Na kilka hitów.
Dobra, bierzemy tego kosa.
A wiesz co, możesz mnie zabić. I tak, i tak mam jeszcze kilka asów.
Dobra.
Nie no.
Ez.
Proszę. Możesz.
Spidermanem nie da się latać. O, nie da się. Da się tylko tak.
Gdzie jesteś? A ty tu jesteś.
Nieważne.
Dobra.
Wow! O lol, ale fajnie latam.
Ty nie latasz.
O lol.
Gdzie on, gdzie on, gdzie jest Rafał?
<laughs>
Dobra.
Uuu. Uuu.
Gdzie on, gdzie on?
Kurde. Uuu.
O tej mocy nie wiedziałem.
Nie, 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 no nie, no nie. Widzowie. No nie, no nie, no nie. On jest tam na dole, on jest tam na dole, on jest tam na dole.
Dawaj. Dawaj, chodź mnie gonić.
Co jest?
Kurde, on ma takiego speeda, no tak. No. No weź mnie za... No jakim cudem ja... Ej, cheaty ma gościu! Gościu, co ma cheaty? Ja nie mogę go zaatakować.
Niby jak?
Trafiałem wcześniej i... O.
No co nie możesz?
No, cheaty masz. Bo wcześniej strzelałem ciebie cały czas i... O, dobra. Jak to na gościa, co ma cheaty wziąć?
Wytyfy, ja nie mam cheatów. Ale nie, no bo jak zwykle. Bedwarsy, cheaty. Skyblock, cheaty.
Jaki? Ej, nie, weź nie kłam. Weź nie kłamał, bo nigdy nie powiedziałem Bedwarsach, że masz cheaty.
Kiedyś tak mówiłeś.
Powiedziałem tylko do osób, a nie do ciebie. A, i jeszcze Skyblock. Niby jak w Skyblocku możesz mieć cheaty. No.
Normalnie.
Boże, daj. No nie ma. Boże, daj. Boże, daj.
<laughs> Wszystko okej.
Ja jestem, nie skończę ci nigdy naśladować. Będę każdą postacią, którą ty jesteś. Waha! LOL. X D D D D D D D LOL. X D D D D D D LOL. X D D D D D LOL. A zaraz nagrywamy Skyblocka?
Nie wiem.
Gdzie ty jesteś? Dobra, zabijam się i kończę odcinek.
Ja cię gonię.
Boże daj, Boże daj. Co się stało?
Nie, ty mnie nie zabiłeś.
A no tak.
Ja ci chcę coś pokazać.
Dobra, więc dziękuję wam bardzo za oglądanie. Życzę wam.
Czekaj!
Nie wiem, gdzie zabić i tyle. Dobra, dziękuję wam bardzo za oglądanie.
Znaczy mnie nie zabiłeś.
Życzę wam miłego dnia, pa, pa. Znaczy ja jeszcze nie kończę odcinka, będę przed nim uciekał, widzowie. <laughs>
Wiesz, że i tak, i tak mnie nie zabijesz.
O nie, on ma tego. Nie, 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 nie. Łahaha, nie, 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 gdzie?
Nie, mam kogoś innego. Stoję jako człowiek.
Dobra, dziękuję wam bardzo za oglądanie. <laughs> Miłego dnia, pa, pa.
Stoję jako człowiek tu.
Widzowie, jestem wyciszony, on jeszcze nie wie, że skończyłem odcinek. <laughs>
Musisz mnie chwilę poszukać.
Okej, chętnie zrobię to z widzami. <laughs> Nie, dobra. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Życzę wam miłego dnia.
To się dwa.